Po prawej stronie naszego ekranu startowego znajdziemy aplikację LYNX i jest to portal LYNX, gdzie znajdziecie Państwo wszystkie narzędzia do różnego rodzaju ustawień swojego konta. Kolejne to LYNX Activities, przygotowane we współpracy z firmą PET, ponad 100 aktywności z różnych dziedzin, jak biologia, chemia, matematyka czy inne zabawy i gry. Wiele z tych aktywności to szablony, które możemy dopasować do siebie. Są tam różne quizy, testy, dzięki którym Państwa praca będzie łatwiejsza. Kolejna z aplikacji to LYNX Screen Recorder. To jest aplikacja, z której ja korzystam w tej chwili, nagrywając dla Państwa to szkolenie. Przesunę tutaj kursorem, żeby było widać, jak ikonka naszego rekordera wygląda, a wygląda w ten sposób. Dzięki naszemu screen recorderowi możemy nagrywać obraz i dźwięk w łatwy sposób. Dzięki temu możemy sobie przygotować nasze lekcje czy prezentacje. Po lewej stronie naszego ekranu startowego znajdziemy ikonę Utwórz, dzięki której otworzymy nową białą tablicę. Natomiast ikona Otwórz to ikona, pod którą będą się kryły przygotowane już przez nas prezentacje czy lekcje.